Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Dejmix, a to jest kolejny odcinek na tym kanale. Natomiast jest to pierwszy materiał z nowej serii, czyli Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Wszystkie zasady Nuzlocke macie w opisie, a ja teraz tak pokrótce wam o nich opowiem. A więc, jeśli jakiś Pokemon zginie, a dokładniej jego punkty życia spadną do zera, musimy odłożyć takiego Pokemona do boksa i już nigdy z niego nie skorzystać. I działa to w pewnym stopniu tak, jakby Pokemon po prostu umarł. Kolejna zasada jest to, że możemy złapać tylko pierwszego spotkanego Pokemona na danej drodze. Nie korzystamy oczywiście z legend. Co tam jeszcze mogę wam powiedzieć z takich zasad? Właśnie się tak teraz zastanawiam, co tam jeszcze dodawałem sobie do tych zasad Nuzlocke, bo w sumie nie pamiętam. Więc czekajcie, tylko sobie odpalę plik na telefonie z tym. Jakie tam miałem jeszcze zasady Nuzlocke? Właśnie, jeśli mamy jakąś walkę, to możemy użyć tyle przedmiotów, ile użył przeciwnik. Czyli jeśli przeciwnik użył jednego Hyper Potiona, to my możemy użyć również jednego jakiegoś tam przedmiotu. Nie musi być to Hyper Potion, może być to Full Restore, może być to Potion, może być to cokolwiek. Wystarczy, żeby po prostu użył. No, a więc to jest chyba wszystko z tych takich najważniejszych zasad. No i jeszcze oczywiście Pokemon nie może się powtarzać, czyli jak już załóżmy, że na pierwszej drodze złapaliśmy Gengara, to jeśli na owego spotkamy na drodze 10, nie możemy go złapać i szukamy kolejnego Pokemona, który się nam trafi. I dopiero łapiemy Pokemona, którego wcześniej nie posiadaliśmy. Dobrze, ja tutaj troszeczkę przyspieszę nam to. Okej. Cześć, miło Cię poznać. No mi też. Witaj w świecie Pokemon. Nazywam się Oak. Chociaż często ludzie nazywają mnie profesorem Pokemon. Ten świat zamieszkiwany jest przez stworzenia nazywane Pokemonami. Właśnie, jeszcze nie wspomniałem, co to jest randomizer. Randomizer jest to po prostu tak, jakbyśmy grali w normalną grę Pokemon, tylko że zamiast na przykład tak jak mamy startery Bulbasaur, Charmander, Squirtle, to występują jakieś inne. Na przykład Oddish, Whismur oraz Powiedzmy Gyarados. Chociaż u mnie w tej grze tak nie ma, ponieważ muszą mieć dwie formy ewolucyjne dane Pokemony. A Gyarados, jak dobrze wiemy, nie ma już żadnej formy ewolucyjnej dalej. Czyli na przykład musi być tak jak mamy Oddish, Gloom, Vileplume. Co tam dalej? Abracadabra, Alakazam. Tego typu Pokemony. Dobrze. Dobrze, a więc lecimy dalej. No i w trawach również występują inne Pokemony. I trenerzy również mają inne. Niektórzy traktują je jak przyjaciół, inni toczą nimi walki. Ja sam zawodowo studiuję życie Pokemonów, chyba tutaj o to chodzi. Zawodowo studiuję Pokemony, chyba coś takiego jest. Życie Pokemonów, Pokemony, coś takiego. Nieważne. Opowiedz mi lepiej coś o sobie. Powiedz mi, jesteś chłopcem czy dziewczynką? Oczywiście jestem chłopcem. No więc na początek powiedz mi, jak się nazywasz? A więc jestem oczywiście Dejmix. Kurczę, misklik. Mam małe przyzwyczajenie. Racja, więc jesteś Dejmix. Tak. Zgadza się. To jest mój wnuczek. Jest twoim rywalem od czasu, gdy byliście dziećmi. Ech. Jak on miał na imię? Oczywiście miał on na imię Wajktor. Zawsze sobie tak nazywam rywala, kiedy przechodzę gry Pokémon. Słuchajcie. Zapraszam do Wajktora. Możecie sobie posłuchać nutki, jeśli jeszcze nie słuchaliście. Macie link w opisie jak najbardziej do niego. Okej. Czy to był Wajktor? Tak jest. Właśnie, już pamiętam. Ma na imię Wajktor. Dejmix. Twoja własna legenda Pokémon właśnie się rozpoczyna. Świat snów i przygód z Pokémonami czeka. Ruszaj więc. No i nie powiem, grałem w tą grę już kiedyś, więc mamy tutaj na przykład takie przedmioty jak Potion w boksie, ja to oczywiście wiem. Okej. Dobra, a więc lecimy po prostu dalej, co tam schodzimy. Właśnie, opcje. Fast. Tutaj sobie zrobimy tak. Button mode, Sun, battle sun, shift on. Nie wiem, na razie zostawię tak.
Racja. Chłopcy opuszczają domy. Tak mówili w telewizji. Och, tak. Profesor Oak, nasz sąsiad, chciał z tobą porozmawiać. Dobra, mamo, dzięki za informację. No i tak jak mówiłem, znam tą grę. Hej, stój, nie wychodź! To niebezpieczne, w trawie żyją dzikie Pokemony. Więc potrzebujesz własnego do ochrony. Wiem, chodź szybko za mną. Okej. No, więc tak jak mówiłem, nieraz już grałem w tą grę. Dziadku, ile mam jeszcze czekać? Wiktor? No tak, powiedziałem ci, żebyś przyszedł. Zaczekaj. Więc Dejmix. Tam leżą 3 Pokemony. Ha, ha, ha. Znajdują się wewnątrz tych Pokeboli. Gdy byłem młody, byłem trenerem. Ale teraz jestem już stary i zostały mi tylko te 3. Ale teraz... Tak. Możesz wziąć jednego. Idź, wybierz sobie. Hej, dziadku! To nie fair, a co ze mną? Spokojnie, Wiktor, ty też dostaniesz. Okej, no to zobaczmy, jakie my tutaj mamy startery. A więc mamy Trapincha, Pokemon ziemny, który ewoluuje w wyższej formie w Flygona. Pokemona ziemno-smoczego. Znaczy najpierw Vibrawę, potem Flygona. Caterpie, serio? Dlaczego? Caterpie, Pokemon robaczy, który później ewoluuje w Butterfree, który jest Pokemonem robaczo latającym. I Igglybuff! Nie no, dlaczego? Wytłumaczcie mi. Jest jeden dobry Pokemon i dwa trafiają się takie totalnie do dupy. Nie rozumiem tego. Pokemon typu normal, on ewoluuje w Jigglypuffa i pod sam koniec w Wigglytuffa. I ma również typ normalny. Ja jak najbardziej wybiorę Trapincha, ponieważ jest on tutaj najrozsądniejszym moim zdaniem wyborem. A więc Dejmix dostał Trapincha od profesora Oaka. Czy chcesz nadać imię Trapinczowi? Nie, nie będę nadawał imion Pokemonom. To ja wezmę tego. Okej. Dobra, no to chodźmy stąd. Czekaj, Dejmix, sprawdźmy nasze Pokemony. No chodź, sprawdźmy się. Dawaj szybciej.
Dobrze, więc wychuj Trapinch. No cóż. Jak zawsze porywczy. Dejmix. Nigdy wcześniej nie prowadziłeś walki Pokemon, prawda? Tak. Znaczy no w tej grze tak, bo dopiero zaczynam. Ale ogólnie to z Pokemonami mam już dosyć długi staż. Grałem w większość generacji. Walka Pokemon zaczyna się, gdy dwóch trenerów stacza ze sobą pojedynek. Halo, co to za opóźnienie? Pojedynek. Trener, który spowoduje, że Pokemony przeciwnika zemdleją, zmniejszając ich HP, punkty życia do zera, wygrywa. Ale więcej nauczysz się w praktyce. Spróbuj poprowadzić walkę i przekonaj się sam. Dobrze. Mamy bajta na start, ok. Zadawanie obrażeń wrogu jest kluczem do zwycięstwa. Ok. No to jest dosyć takie oczywiste. On nas bije taklem. No taką walkę trzeba przyspieszyć, bo i tak wiadomo, kto tutaj wygra, widać to. Ok. Trapinch. Szósty poziom. Ok. Co? Niemożliwe. Wybrałem złego Pokemona? Wspaniale. Wygrywając zdobywasz pieniądze, a twoje Pokemony stają się silniejsze. Dlatego musisz walczyć z innymi trenerami, aby twoje Pokemony stały się silniejsze. Okej, będę walczył moimi Pokemonami, by były silniejsze. Dziadku Dejmix, ja spadam. Okej. Właśnie, wyleczono mi mojego Pokemona? Tak. Okej. No to idziemy. Właśnie, ciekawe jaki przedmiot ma Trapinch, ponieważ dałem w Nuzlocku takie coś, że Pokemon musi trzymać jakiś przedmiot. TM21. Okej. Co to jest za TM-ek? Bo w sumie nie wiem. Sprawdźmy. Back. TM Case. Frustration. No taki mech ten TM-ek. Dobra, zwiedźmy oczywiście miasto.
O czym nam tutaj piszą? A, Pallet Town, takie oczywiste. Trainer Tips. Kliknij start, aby wejść w menu. Naprawdę? Ach. To jest dom Wiktora, tak, Wiktora. Dejmix. I heard you had a battle against. Okej. Nie, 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 nie przeczytałem w sumie, co ona tam gadała. Dobra, a więc co tutaj może występować? Magcargo. Ciekawy Pokemon. Dobra, spróbujmy go pokonać. O nie! O nie! Ember. No Ember to dobry nie jest. Smok też nie. Dobrze, pokonany. Level 7. Hej, pracuję w Pokemonowym markecie. Proszę, odwiedź Viridian City. To jest taka jakby nasza próbka, coś takiego. No i dostajemy darmowego potiona. I przypominam, Pokemony mogę łapać dopiero odkąd dostanę Pokebole. Bite. Dobrze, pięknie pokonany. Trapinch level 8. Ten ziomek nam ogólnie Fearow. Spoko, ale nie mam już HP. Że przez takie oto płotki możemy sobie skakać. No spoko. Trainer tips. The battle moves of Pokemon. Tak, tutaj chodzi mianowicie o to, że każdy ruch ma PP. Czyli points, kurde, zapomniałem, jak to było tam. Power points, tak jest. Są to power pointsy, które jeśli nam spadną do zera, to nie będziemy mogli już używać danego ruchu. Natomiast tutaj, że może nam uleczyć ten, że jeśli Pokémony są zmęczone, to możemy je uleczyć. Że można używać PC za free, że może nam leczyć za free. Serio? Witaj w centrum Pokémon. Czy chcesz, żebym wyleczyła twoje Pokémony? Tak. Właśnie. A więc tak. Jeśli spadną te punkty do zera, to nie możemy już używać ataku, ale jeśli wyleczymy Pokémona w Poké Center, to znowu te PowerPointsy się przywracają. Dobra, tutaj mamy Potiona. Tak jak mówię, grałem w tą grę, więc to takie standardziki. Ten nam mówi o Weedlu, że ma atak Poison Sting. I że może on nas zatruć. Dobra. Dobra, więc nic ciekawego. Więc wyjdźmy. Okej. Tutaj nie możemy dalej iść. Dobra, to z wami sobie pogadajmy.
Okej. Zadawanie ksywek jest zabawne. Spiri. No do sali nie możemy iść jeszcze. Tutaj pewnie pisze, że to jest Viridian City. Tak jest. Dobra, no to wróćmy się do Pallet Town. Altaria, wow! Chociaż w sumie nie wiem, czy bym chciał złapać Altarię, bo to jest Pokemon Smok. A już będziemy mieli jednego smoka, więc w sumie tak nie za bardzo. O nie! Co ja zrobiłem? Halo? O nie! Obudź się! Trapinch! Zawał! Zawał! Boże, już myślałem, że ten Bulbazaur nas zabije. Jeszcze się trafił Pokemon super efektywny. Co ja w ogóle zrobiłem? Nie wiem. Pójdźmy do miasta. Znaczy, no wiem, co zrobiłem, ponieważ z automatu to zrobiłem. Ale zapomniałem wejść do Pokemarketu. Ta Altaria mi prawie Trapincha zabiła. Mojego startera. Uciekaj! Ja zawału dostanę w tej serii. Jak już w pierwszym odcinku się zesrałem, że mi Pokemon umrze, to Jezu. Mam zawał. Hej, jesteś może z Pallet Town? Tak, jestem z Pallet Town. Więc znasz pewnie profesora Oaka. Tak jest. Przyszło jego zamówienie. Możesz mu je zanieść? Tak, jasne. Dobra. Może ja sobie odpuszczę. Będę musiał sprawdzić jeszcze, co ta abilitka robi, bo nie pamiętam. Dobra, niech nam mama uleczy Pokemony. Tak na wszelki wypadek. Ja naprawdę, jak mam tylko możliwość się leczyć, to będę się leczył, bo to... A właśnie, bo jeszcze tego nie sprecyzowałem zasady z leczeniem się. Mogę używać potionów, ale tylko poza walką. Czyli, że na przykład skończyliśmy walkę, mogę się uleczyć, ale jeśli jesteśmy w trakcie walki, to mogę uleczyć się tylko tyle razy, ile przeciwnik użył przedmiotów leczących. O, Dejmix. Jak tam twój Pokemon? Wygląda, że zaczyna się do ciebie przywiązywać. Musisz być utalentowanym trenerem. Co to jest? Masz coś dla mnie?
Dobra, więc daję oczywiście naszemu profesorowi paczkę. Ach, to moje zamówione pokebole. No tak, miałem je odebrać. Dziękuję ci. Dziadku. Prawie zapomniałem, po co mnie wzywałeś? A właśnie, mam dla was zadanie. Na stole leży mój wynalazek. Zwie się Pokédex. To automatyczna encyklopedia, coś takiego, która automatycznie zapisuje dane o Pokemonach widzianych oraz złapanych. Tak, teraz mówię, że to jest ta nowoczesna encyklopedia. Dejmix i Wiktor. Weźcie też to. Dobra, dostaliśmy Pokédex. Nie dostaniecie dokładnych danych, tylko spotykając Pokemony. Musisz je łapać, by otrzymać kompletne dane. Pomogą wam narzędzia do łapania dzikich Pokemonów. Dobra, dostaliśmy Pokebole. O nie, przewinąłem jedno. No ogólnie, że jeśli... No, tutaj nam tłumaczę, że jeśli nas zaatakują dzikie Pokemony, to żebyśmy rzucili w niego Pokebolem. Oczywiście nie zawsze jest to takie proste. Pokemon może uciec. Pokemon może uciec. I musimy mieć szczęście. Stworzyć kompletny przewodnik po świecie Pokemonów. To był mój sen, moje marzenie, coś takiego. Ale jestem już za stary. Nie poradzę sobie już z tym. Chcę więc, żebyście spełnili mój sen. Ruszajcie już.
To wielki dzień w historii świata Pokemonów. Nie martw się, dziadku, zostaw to mnie. Dejmix, nie chcę cię martwić. Co to był za lag? Halo. Widziałem na OBS-ie, że się zacięło nagranie. Znaczy, nie to cały czas się nagrywa, tylko się coś zacięło, że nie widzieliście ekranu przez chwilę. Mieliście z opóźnieniem. Ale nie będziesz potrzebny, tak jak przed chwilą wspomniałem. Wiem. Pożyczę mapę od mojej siostry. I powiem jej, żeby tobie nie dawała. Dejmix. Ha, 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 ha. Więc nawet nie idź do mojego domu. A specjalnie, że za to, że tak powiedział, że nie będę potrzebny, to specjalnie pójdę na złość i pójdę do jego domu. Okej. Dziadek wysłał cię na jakąś misję? Hej, strasznie z niego leń. Masz, to ci pomoże. No i oszukał nas, widzicie? Chciał nas tylko oszukać podstępnie. O nie, to teraz najgorsze. Mamy wyleczonego Pokemona? Tak. No to pora sprawdzić. Co takiego złapiemy. Nidorina! Nidoqueen to niezły Pokemon. Jest wręcz bardzo dobrym Pokemonem. Dobrze, że nie zabiłeś. Pokeball. I czy się złapie? No nie, było tak blisko. Nasza abilitka nie pozwala, żeby atak nam spadł. O nie. A w ogóle zapomniałem wam powiedzieć na starcie. Przepraszam za mój głos, jak będzie troszeczkę zmieniony, bo jestem chory, więc... Dobrze, fajnie. Fajnie złapała się Nidorina. Mogliśmy tutaj złapać Magcargo. Dobra, czyli mamy po jednym Pokemonie z pierwszej i po jednym Pokemonie z trzeciej generacji. Okej. Dobra. Dobra, więc przejdźmy teraz już do następnego miasta. Okej, kolejny Magcargo, to ucieknijmy.
Troszeczkę to przyspieszę, żeby, wiecie, żeby ten odcinek nie wyglądał tak, że cały czas tylko ten. Jesteśmy w jednym miejscu i nic nie robimy, tylko walczymy z dzikimi Pokemonami. Więc to jest nowa droga. Tak? Dobrze mówię? Czy to... W sumie i tak to jest na pewno nowa droga, bo może być to jedynie Viridian City. Ale nie, jest to droga 22, więc możemy tutaj również złapać jakiegoś Pokemona, więc... Remoraid. Może wpuśćmy... Kurczę, bo on ma bardzo mały level i boję się, że pokonamy go. O nie, nie kupiłem Pokeballi. Złap się, proszę. Raz, dwa, trzy. Tak jest, mamy go. Kolejny Pokemon. Trzeci. Na Nuzlocku trzeba łapać jak najwięcej, bo potem może się to strasznie źle skończyć. Jak najgorzej to schodzić w Nuzlocku z jednym Pokemonem przez długi czas. To jest najgłupsze, co można zrobić. Dobra, wyleczmy nasze Pokemony i pójdźmy kupić Pokebole, bo w następnym odcinku już będziemy również sporo łapać, bo ten odcinek dobija już do 27 minut, zaraz będzie dobijał. Kupmy, tak jest. Pokebole przede wszystkim. No z 8 przynajmniej. Potiony z 2. No i pozostałą kasę wydajmy na Pokebole. Pokebole są tutaj bardzo ważne. Bo jak trafimy na jakiegoś bardzo trudnego Pokemona, to będzie go naprawdę ciężko złapać. Dobrze. Ale to już na tyle w tym materiale. Ja się z wami żegnam. Cześć, na razie. Hej!